Marta i Paweł, jedna z ulubionych par programu Rolnik szuka żony, opowiedziała nam o swoich marzeniach, a także sposobach na utrzymanie romantyzmu w związku. Choć ich randki mogą odbywać się tylko w towarzystwie przyzwoitki, nie brakuje im planów, od przeprowadzki po rodzinne wypady na narty. Marta i Paweł poznali się w siódmej edycji Rolnik szuka żony i od tego czasu są ulubieńcami widzów. Para w rozmowie z Super Expressem opowiedziała o swoim życiu i najbliższych planach. Od kiedy postanowili wspólnie budować przyszłość, ich życie zmieniło się diametralnie i teraz ich codzienność wypełniają wyzwania związane z wychowywaniem trójki dzieci. Jak znajdują czas dla siebie w natłoku obowiązków? Marta i Paweł o randkach z przyzwoitką. Wychowywanie trójki dzieci, w tym dwójki maluszków, nie jest łatwe. Marta i Paweł z Rolnik szuka żony przyznają, że chwile tylko dla siebie to rzadkość. Mimo to, para stara się spędzać czas tylko we dwoje. Gracja jest cały czas na mleku Marty, więc to by była taka randka z przyzwoitką, małą Gracją. Ale staramy się ten czas dla siebie wygospodarować wieczorem. Jak już dzieci śpią, to mamy takie maksymalnie dwie godziny spokoju. Wtedy sobie zasiadamy, nawet jak w telefonach, to obok siebie. I trzymamy się za ręce. Marzenia i wizualizacje. Jakie plany mają Marta i Paweł? Marta i Paweł są znani z tego, że lubią planować przyszłość. Jak przyznają, wizualizowanie marzeń to ich sposób na ich spełnienie, średnio raz na dwa tygodnie się zastanawiamy, gdzie by się przeprowadzić. Ostatnio Paweł wymyślił sobie, że chciałby, że tam samochód stał inny i rzeczywiście kupiliśmy taki samochód. Więc marzymy chętnie, bo się rzeczywiście sprawdza i oby tak było dalej. Ich plany obejmują także zimowe szaleństwa na nartach. Marta już wyobraża sobie rodzinne wyjazdy na stok, mieszkamy całkiem niedaleko stoków narciarskich.
Ja już się widzę na stoku, bo jeszcze tutaj nie jeździłam. Jak tak sobie oczyma wyobraźni popatrzę, to może w lutym pojedziemy. Marzeniem Pawła jest wspólna wyprawa na stok z synem. Teraz, jak już jest większy, to będzie można go zabrać i nauczyć, bo do tej pory nie jeździliśmy. Odkąd Marta sprowadziła się do mnie na wieś, no to nie byliśmy w sumie ani razu na nartach. A napisała w liście, że to kocha, mimo natłoku obowiązków związanych z gospodarstwem i wychowywaniem dzieci, Marta i Paweł planują rodzinne podróże. W najbliższej przyszłości myślą o wyprawie na Wyspy Kanaryjskie lub do Omanu.